Hejka, witam Cię w mojej drogerii kosmetycznej. Powiedz mi, czego tutaj dzisiaj poszukujesz? No, spokojnie, spokojnie, widzę, że masz przygotowaną całą listę zakupów. A tak się składa, że nie ma teraz żadnych klientów, więc mogę Ci pomóc przy doborze każdego z tych kosmetyków. Na sam początek zaproponuję hit wśród hitów, creme de la creme, czyli pełen zestaw kosmetyków z Ziai. Ziaja już dawno powinna mnie sponsorować swoją drogą, ale tak nie jest. W tym zestawie mamy zarówno krem do twarzy, krem do ciała, balsam do ciała i peeling do ciała. Już pokazuję, już pokazuję. Oczywiście te wszystkie produkty, które będę pokazywać, są na promocji. No ale niestety, mimo tak ogromnej promocji, klientów jest nie za wiele. Ale to tym lepiej dla Ciebie, no bo jak mówiłem, mogę Ci poświęcić więcej czasu. Mam tutaj krem liftingujący w takiej zgrabnej buteleczce. No, jest dosyć mocno bijące światło i nie widać, co tu jest napisane, to ja poczytam, pozwolisz. Baltic Home Spa Ziaja Wellness. Lekki krem nawilżająco-liftingujący do twarzy. 95 składników. Procent składników pochodzenia naturalnego. Produkt wegański. Jakie ma działanie, już mówię. Spłyca i wygładza zmarszczki, poprawiając napięcie naskórka, daje widoczny efekt liftingujący. Aktywnie nawilża i uelastycznia skórę. Sam go osobiście stosuję i rzeczywiście jest poprawa. Niestety nie można go używać pod oczy. Na niektórych kremach jest to ostrzeżenie, na niektórych go nie ma. To znaczy, że ten krem ma zbyt ciężką formułę, żeby stosować go pod oczy. No cóż, polecam, bardzo, bardzo ładny zapach, migdałowo-kokosowy. Mogę troszkę nałożyć na twoją skórę bez problemu. Niby powinno Powinniśmy użyć testera, ale szefa nie ma, nikt nie patrzy, nikt się nie zorientuje. Dobrze. Nałożę troszkę na policzki, na podbródek, na nosek, na czółko. No i jak? No bardzo miłe uczucie na skórze. To prawda. No, pozostawia taki miły, kojący, chłodzący efekt. Dobrze, no i w tym zestawie mamy też żel pod prysznic, który jest o tym samym zapachu co krem do twarzy. Dobrze, mamy tutaj znowu Ziaja Wellness, kokos migdał, żel pod prysznic. Działanie. Żel delikatnie oczyszcza skórę w czasie mycia, jest łagodny dla naturalnego mikrobiomu, cokolwiek to znaczy. Pozostawia uczucie gładkiej i zadbanej skóry, przyjemnie relaksuje zapachami kokosu i migdała. Dobrze się pieni, jest łatwy do spłukania. Oj, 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 chyba nam wywaliło korki w sklepie. Nie wiadomo, co się stało. Bardzo, bardzo nietypowa sytuacja. Bardzo cię za to przepraszam. Chyba straszy w naszym sklepie. Okej. Zatem to był żel pod prysznic. Teraz mamy balsam do ciała, który już jest o innym zapachu. On jest zapachowo połączony z peelingiem, bo zarówno peeling, jak i balsam są o zapachu kawy i czekolady. No, dosyć dziwne rozwiązanie. Połączyli zapachowo krem do ciała z peelingiem do ciała, a także krem do twarzy z żelem do ciała. Nie wiem, dlaczego tak zrobili, ale tak zrobili.
Tak, jest to krem odżywczo-nawilżający, ratunek dla skóry suchej, idealny do masażu. No mogę ci zrobić taki mały masaż, oczywiście, bez problemu. Weźmiemy trochę. Dobrze, może masaż karku, bo widzę, że taka spięta jesteś. Od razu jak przeszłaś przez próg naszego sklepu, to zauważyłem, że dużo stresów masz w sobie. Szczególnie ten kark masz taki napięty. Tak weszłaś do tego sklepu. No. Ale nie ma co się wstydzić, no. Każdy ma gorszy okres w życiu. Na spokojnie, na spokojnie. Ale zapach bardzo ładny. Trzeba przyznać. No i mamy też... No i mamy też ten peeling o tym samym zapachu. Średnioziarnisty peeling do ciała. Działanie skutecznie złuszcza zrogowaciałe szorstki naskórek, odczuwalnie zmiękcza i wygładza skórę. Działa jak pielęgnacyjny doping, pozostawia skórę przyjemnie pachnącą zapachami kawy i gorzkiej czekolady, wywołuje pozytywne emocje. Dobrze. Zatem to jest ten zestaw, te 4 produkty w cenie 30 zł. Dobrze. Czyli zastanowisz się nad tym, ok, to ja to odłożę na bok. Ej, jeśli byś się jednak na to nie zdecydowała, to mamy też balsam do ciała z innej firmy, taki bardziej niszowy, Pixi Body Treat Rose Body Cleanser with Rose Flower and Rose Hip Oil Nourishing Body Wash. Różany balsam do ciała. On jest Taki bardziej ekskluzywny i on kosztuje 50 zł, a to jest i tak promocja z 90. No tak, tak. To nie to samo, co ta nasza ziaja. Dobra, polska, tania ziaja. Dobrze. Powiedz mi, powtórzysz mi, tam na początku mówiłaś, czego jeszcze szukasz. Rozumiem, rozumiem. Czyli coś do pielęgnacji skóry pod oczami. Okej, w takim wypadku mam dwie propozycje. Pielęgnacja skóry pod oczami. Dobrze. Mam tutaj z Revoxa serum z kofeiną 5% Eye Contour Serum. Oczywiście mogę poczytać, ale po angielsku, ale po polsku też jest napisane. Oj, ten opis jest bardzo długi, ale mogę poczytać Ci sposób użycia, bo to jest ważne, żeby stosować to w odpowiedni sposób. Codziennie rano nanieść 4-5 kropli na oczyszczoną skórę i delikatnie wmasować do całkowitego wchłonięcia. Stosować przed zabiegami nawilżającymi i uzupełniającymi tłuszczu w skórze. Tak, więc jak sobie twarz oczyścisz, to można nałożyć serum, a potem krem. Mam też inne serum z retinolem i witaminą C. Ono też działa bardzo dobrze na redukcję zmarszczek z firmy Vibrant Glamour. Tak. Avoid contact with eyes. Rinse it with clean water thoroughly. If it gets into eyes accidentally, stop use if irritation occurs. Jeśli miałbym wybierać między tymi dwoma, to jednak wolę ten z Revoxa. Jakoś jest przyjemniejszy dla skóry, ładnie pachnie. No ale no to jest kwestia preferencji oczywiście. Dobrze. Czy masz już... Czy zdecydowałaś już, co wybierzesz? Dobrze. No, czyli potem podejmiesz decyzję, no spokojnie, możesz się zastanowić na spokojnie. A ja pokazuję dalej. O czym to jeszcze mówiłaś? Ano widzę, widzę blizny po trądziku.
Kumasz. No tak, tak. No tutaj mogą tylko pomóc mocne kwasy, tylko z nimi trzeba uważać. Ja ci już pokażę, o co mi chodzi. Mam tutaj kwas z Ordinary. On jest bardzo mocny. Pamiętaj, żeby zrobić najpierw próbę uczuleniową. Tak. Może go widziałeś kiedyś na TikToku albo na YouTubie. Nie wiem, czy to widać przez buteleczkę. No to wygląda na czarny kolor, ale tak naprawdę jest to taki mocno czerwony, ciemnoczerwony, intensywny kolor. Przypomina krew. Nie będę go teraz otwierać, bo on potem traci ważność. Dosyć szybko. Ale tak, on to jest kwas chemiczny, więc naprawdę trzeba z nim uważać, żeby nie uszkodzić sobie skóry. Jak mówiłem, trzeba zachować środki ostrożności. Tutaj jest napisane, że można go trzymać na skórze 10 minut, ale na sam początek, kiedy skóra jeszcze nie jest przyzwyczajona, ja bym radził tak 5 minutek trzymać to na twarzy. No i próba uczuleniowa musi być wykonana koniecznie. Albo tutaj na zgięciu łokcia, albo za uchem. Ale naprawdę działa znakomicie, polecam. Dobrze, o czym to jeszcze wspominałeś? Okej. Jakieś produkty do makijażu, oczywiście też zaraz pokażę. A, tylko jeszcze jedna rzecz, o której zapomniałem powiedzieć. Jak będziesz stosowała ten kwas, to musisz o wiele bardziej chronić skórę przed promieniami słońca, żeby nie doszło do jakichś poparzeń, bo potem skóra jest nadwrażliwa. Więc polecam kupić filtr przeciwsłoneczny do twarzy, emulsja do opalania do twarzy, wysoka ochrona, wysoko odporny, wysoko wodoodporny. Tak. Codziennie sobie to Nakładać przed wyjściem z domu, przed nałożeniem makijażu. Tak, dobrze. A teraz tak, mówiłaś o kosmetykach do twarzy. Czyli co? Podkład. Podkład, korektor, puder. Okej, już pokazuję. Jeśli chodzi o podkład, to myślę, że odcień trójka naturalny będzie dla Ciebie idealny. To jest podkład z Eveline ze śluzem, ze ślimaka. No, on działa bardzo dobrze na skórę. Poczytam Ci, co tutaj jest napisane. 4 w 1, długotrwałe matowienie, idealny koloryt cery, filtrowany śluz ślimaka. Matująco kryjący podkład z Satin Matte zapewnia satynowy efekt makijażu, matuje, wyrównując koloryt cery. Aksamitna konsystencja łączy możliwość stopniowania krycia i komfort użytkowania. Podkład wyrównuje powierzchnię skóry, minimalizując widoczność porów i ukrywając niedoskonałości. Formuła bogata w filtrowany śluz ślimaka stapia się z cerą, ujędrnia i zapewnia idealne krycie bez efektu maski. Innowacyjny Moist and Vital Complex nawilża skórę, eliminując oznaki zmęczenia. Więc polecam. A korektor musi być zawsze odrobinę jaśniejszy, bo mówimy o korektorze pod oczy, tak? Ten korektor, on jest, tu jest napisany multitask, to znaczy wielofunkcyjny i można go stosować zarówno do przykrywania niedoskonałości, jak i pod oczy. No, on jest bardzo mocno kryjący, fajnie zasycha na skórze i nie robią się takie zmarszczki pod oczami. Tak. Korektor zapewniający naturalne i długotrwałe krycie, odpowiedni na całą twarz lub pod oczy. Minimalizuje widoczność przebarwień cieni pod oczami oraz wyrównuje kolory cery. Więc myślę, że takie połączenie będzie dobre. A jeśli chodzi o puder, Mamy tutaj fenomenalny puder również z Eveline, który jest z bananem. Profesjonalny puder bananowy. Ma piękny zapach. No to znaczy, to nie pachnie jak taki typowy banan, tylko jak aromat bananowy, ale to i tak jest bardzo miły zapach. Profesjonalny puder bananowy zapewnia korektę niedoskonałości, neutralizuje zaczerwienienia cery naczynkowej oraz redukuje zasinienia wokół oczu. Formuła wzbogacona o puder ryżowy doskonale matuje i reguluje powstawanie sebum, nie zatyka porów. Kosmetyk idealny dla wszystkich rodzajów skóry. Coś takiego. Ja nie wiem, czy te kosmetyki, które ci pokazuję, w ogóle ci się podobają, bo tak nic nie mówisz. Okej, zastanawiasz się po prostu. No dobrze, dobrze. I jeszcze oprócz tego mogę też polecić mgiełkę różaną. Ja sobie to uwielbiam dawać na skórę nawet parę razy dziennie, bo skóra jest potem taka rześka i poza tym pozostawia taki miły różany zapach. Mogę ci psiknąć twarz. Oczywiście. Czujesz to? Czujesz to? Za 5 złotych. Takie cudo mogę ci sprzedać. Tak. Rose Water Face Mist revives and refreshes dehydrated skin. Polecam 10 na 10, 10 na 10. Dobrze. I jeszcze... O czym to jeszcze mówiłaś, kochana? Eyeliner. Eyeliner. Super. Mamy pełno eyelinerów. Ostatnio nam się pojawiły takie eyelinery z dwiema końcówkami. Więc tak, z jednej strony mamy zwyczajną końcówkę. A tak w markerze, nie w pędzelku.
Mam tłuste ręce, nie umiem tego otworzyć, ale zaufaj mi, że po tej stronie jest zwyczajny marker, zaś po drugiej stronie jest wzorek. I mamy tak, wzorek serduszka, wzorek księżyca i wzorek gwiazdek. Tak. Po prostu naprawdę nie otworzę tego teraz. Nie wiem, co się stało. Tak mocno zakręcone, że się tego nie da otworzyć. Co się dzieje? Aż tak mam tłuste ręce. Masakra. Dobra, nieważne, przepraszam. Zatem tak, z jednej strony jest zwyczajna końcówka, a z drugiej strony jest końcówka w kształcie tych wzorków. I można sobie robić pod oczami albo gdziekolwiek na twarzy serduszko, gwiazdkę, księżyc. Uważam, że jest to bardzo fajna sprawa. Tak. I jeszcze mamy na promocji biały eyeliner, tylko jego konsystencja jest bardzo płynna i ciężko namalować nawet prostą kreskę. Namalowałem sobie krzyż. Ale naprawdę nie jest to łatwe zadanie, żeby cokolwiek namalować przy pomocy tego eyelinera. Dobrze. I jeszcze mówiłaś o tym, że chcesz kupić jakieś kosmetyki do włosów. Mam rację. Kosmetyki do włosów, dobrze. Chodzi tutaj typowo o stylizację włosów. No więc tak. Skoro mowa o zwiększeniu objętości, mamy tutaj piankę do włosów o mocy 4 na 5. Ja ją czasem stosuję, jak chcę mieć takie bardziej napuszone włosy.
I oprócz pianki mamy też pastę do włosów. Ona jest bardzo mocna i trzeba uważać, żeby nie przesadzić z ilością, bo wtedy można sobie te włosy skleić, tak? A tego nie chcemy. Dobrze. Remix, pasta włóknista, efekt dowolnie zmiennej skóry 24 godziny. No i tak naprawdę pokazałem Ci już wszystko, co mamy w naszej ofercie i powiedz mi, co byś chciała kupić. Dobrze, czyli ten zestaw z Ziai, balsam, krem, peeling, krem do twarzy. On jest pewnikiem na 100%. Ok, czyli bierzesz to serum pod oczy. Ok. Bierzesz kwas. Bierzesz krem przeciwsłoneczny. Ok. Podkład, korektor i puder. Tak. Dobrze. A także biały eyeliner. A jeśli chodzi o włosy, to pasta. Dobrze, całkiem pokaźne zakupy. Podsumujmy zamówienie. Dobrze, to będzie razem 120 zł. Proszę przyłożyć kartę do terminala. Doskonale. Ok, bardzo dziękuję Ci za odwiedzenie naszej drogerii kosmetycznej i mam nadzieję, że kosmetyki będą Ci służyły jak najlepiej i jak najdłużej. Pa, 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 pa. Dobranoc.